Zaskakuje siedem odmian z tej grupy.
Sponsorem kanału są ogólnopolskie ogłoszenia elektroniczne O O E kropka P L. Cześć, siema, z tej strony Szymon, blog niewpolsce kropka p l. E, Dzisiaj chciałem wam pokazać wycieczkę, jaką odbyliśmy na Teneryfie. Wycieczkę łodzią podwodną. E, I chciałem wam pokazać, jak to wszystko się odbyło, jak, jak były nasze wrażenia i e, jak to wygląda. E, Sama wycieczka zaczęła się w San Miguel, stamtąd e, ta łódź wypływa. E, Jest, no może o samej łodzi najpierw, jest to elektryczna łódź podwodna o długości około osiemnastu metrów, szerokości sześciu metrów, mieszcząca czterdzieści osiem e, ludzi na pokładzie. E, o, koszt jednej łodzi takiej to około trzy miliony euro. E, no, dosyć sporo, myślę. E, są produkowane w Finlandii. I odnośnie samej wycieczki. Wycieczka, moim zdaniem, jak ktoś nigdy nie był na łodzi podwodnej oraz nie był na, e, na, e, nie przeżył nigdy takiego czegoś, jest super. No, no, nawet e, z samymi dziećmi e, przyjechać i zobaczyć, to jest naprawdę super sprawa. E, natomiast e, jest stosunkowo droga wycieczka, no. E, ponieważ całość kosztuje czterdzieści siedem euro, tam cena się zmienia, czterdzieści osiem euro, e, w zależności czy, czy zamówisz przez internet, czy przez e, pośrednika, polecam przez internet. E, I całość trwa, na moje oko chyba trwało około półtorej godziny z dojazdem na, e, dopłynięciem na miejsce docelowe, gdzie było pokazany pokaz z rybami przez płetwonurka. I no dos-, stosunkowo droga jak za półtorej godziny, no i jednak no jeżeli łódź kosztuje trzy miliony euro, to no myślę, że y, stąd wzięła się ta cena. E, jeśli chodzi o sam, y, samą wycieczkę, czy nam się podobało, było super. E, lu-, ludzi na, e, obłożenie na łodzi było dosyć e, spore, natomiast no, każdy miał swoje miejsce, wygodny fotel i mógł patrzeć przez, e, przez e, okienko sobie na, na ryby, na to, co się dzieje na zewnątrz. E, sama wycieczka e, Wyglądała w ten sposób, że wypłynęliśmy z portu, łódź się zanurzyła. Następnie płynęliśmy około trzydziestu minut w jedną stronę. Odbył się pokaz płetwonurka. Jedyna szkoda, że wokół Teneryfy nie ma, nie ma rafy koralowej, nie ma... Jest, no jest to wyspa wulkaniczna i przez to no, nie ma dużo do oglądania, tak? I oczywiście pełno jest zwierzątek morskich, pełno, pełno, pełno różnych organizmów, czy ryb, czy... Jest ciekawie, natomiast no, myślę, że gdyby była rafa koralowa, by było dużo ciekawiej i na, na pewno jeżeli będę miał możliwość przepłynięcia się taką łodzią gdziekolwiek indziej, gdzie występuje rafa koralowa, gdzie pokażą rafę koralową, to też, to też się na to zdecyduję, ponieważ no, to mi się podobało, a myślę, że jakby wyspa była, miała ładniejszą rafę, by miała w ogóle rafę koralową, by było super totalnie, nie? Także polecam. Jeśli chodzi o e, sam wygląd łodzi, no z zewnątrz jest żółta, w środku jest sporych rozmiarów, nie kleszczymy się, jeżeli siedzimy, każdy ma swoje miejsce, e, jest e, cicho, nic nie buczy, nic nie, nic nie przeszkadza. E, komfort sam jest super, ponieważ nic nie buja, łódź podwodna się nie buja pod, pod wodą. I polecam. Adres, namiary na firmę, która to organizuje, znajdziecie na stronie niewpolsce kropka p l, na blogu niewpolsce kropka p l, link podaję poniżej. Natomiast jeśli chodzi o samą firmę, to ona urzęduje w miejscowości San Miguel na Teneryfie oraz jeszcze ma na wyspie Lanzarote, Lanzarote siedzibę i stamtąd też wypływają, czyli łącznie mają dwie, dwie łodzie. Firma też organizuje transport z własnym autobusem do samego portu, jednak chyba jest to dodatkowo płatne. My skorzystaliśmy z własnego środka transportu, wynajętego samochodu, ponieważ no, e, mieszkaliśmy na północy i na przykład wycieczka trwała około półtorej godziny e, i jeżeli byśmy korzystali z e, autobusu, to byśmy musieli poświęcić praktycznie cały dzień na wycieczkę, która trwa półtorej godziny. Natomiast po wycieczce mogliśmy sobie, jeżeli byliśmy własnym samochodem, jeszcze gdzieś indziej pojechać. Zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę, jeżeli ta, te informacje Ci się przydadzą.
Sponsorem kanału są Ogólnopolskie Ogłoszenia Elektroniczne O O E kropka P L.